Witam, witam, witam. <laughs> Dzisiaj zrobiliśmy sobie wycieczkę, ale tak patrząc na tą drogę, którą teraz jesteśmy, to nie wiem, czy to był taki dobry pomysł. Gdzie jesteśmy? <clears throat> Przedmieścia Paryża. Troszeczkę wam oddalę. Od północy. Musimy się przebić przez Paryż. Zrobiłem sobie taką trasę krajoznawczą, byśmy powiedzieli. Ponieważ stwierdziłem, że tak, mamy czas. Na myjkę i tak się spóźnimy i tak, chociaż mieliśmy ją na dwudziestą. A że nie dojedziemy na czas, więc sobie zrobimy trasę krajoznawczą. Przez prawie centrum Paryża. No na rynek nie wjadę, no bo wiadomo, że nie wjadę. O, ci Francuzi, Francuzi. Ale dobrze, dobrze. Jak tam po prostu się patrzę, żeby tylko zakazu nie było. Ale tych tutaj wysepek na trzydziestce taki narobili, że masakra po prostu. Jedzie i non stop pyk, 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 pyk. Góra, dół, góra, dół. No jest godzina siedemnasta czterdzieści cztery, więc tragedii moim zdaniem być nie powinno w przejeździe. Jednakowoż e, tu już jest ciasno. Wjeżdżamy od północy, bo byliśmy w Amiens rozładować, więc będzie uroczo. Na razie tyle. Jak będę już tak trochę bardziej w środku, powiedzmy. Czołgiem. <laughs> To jest najbardziej zajebiste rondo, jakie w życiu widziałem. <laughs> Po prostu wjeżdża się, to jest to wszystko pod spodem, to jest jeden kierunek ronda. I czuję się, ja nie wiem, jak w, w tym. No, nie wiem, w jakimś tam, w Indiach czy w Zapizdowie większym. Po prostu jest siedem pasów w jednym kierunku i zero linii. Po prostu jedziesz tak, żeby mniej więcej wcelować to, co chcesz wjechać. Teraz wjeżdżamy już na, na konkretny ring, ring Paryża.
E, po godzinie stania w korkach dopiero przejechałem tabliczkę Paris, więc <laughs> naprawdę jak, jak wjechałem na to rondo, to, to super się czułem. Ale to po prostu był kierunkowskaz i jedziemy tam, gdzie mi się zamarzyło, więc, więc jest, jest, jest jazda. Tutaj Francuzi w tym już takim większym centrum, jak już widzą gabaryt, to powiedzmy sobie szczerze, że patrzą się, co się dzieje i, i, i nie, nie, nie ten, nie ściemy nie walą, delikatnie rzecz ujmując. Ale to jak widać, na przykład ten z boku niebieski pobijany, on ma z tyłu A na tym, to znaczy, że się uczy. No, wszyscy się nie zmieścimy, miśki. No, tutaj ten jeszcze się przejechał, ale tamten już zwolnił, puścił mnie ładnie, bo nawet nie wiedziałem, że tu zwężenie jest. Ale tu się dzieje, jest godzina osiemnasta trzydzieści. <laughs> Po prostu, ale warto, warto czasami po prostu pojechać tak, no jak się bardzo nie spieszy i no za, nie zawsze się spieszy, no, a nawet jak czasami, to warto po prostu pojechać i coś zobaczyć, bo wiadomo, że no, ja mam troszeczkę krótszą tą Saszkę i ona jest taka trochę bardziej zwrotna, chociaż mam podniesioną ośkę jedną, więc ona tak w stu procentach to nie jest zwrotna, ale jest, jest nieźle, jest nieźle, fajnie się jeździ. Warto sobie sprawdzić tylko po prostu czasem tylko drogę, e, czy nie jest na przykład zamknięta w jakiś sposób. Mam na myśli, e, czy na przykład nie ma zakrętu sto osiemdziesiąt stopni albo, albo jakiegoś takiego zawracania śmiesznego. Tu jak na razie nic takiego nie widzę. Rozglądam się za wieżą Eiffel. Ona gdzieś tam po prawej powinna być, bo teraz wjechaliśmy na górny ring. Jedziemy w kierunku zachod-, wschodnim. Później dopiero będziemy odbijać na, na, na południe. Przydałoby się wbić na, na lewy pas troszeczkę. Tak jak to teraz robię. Bo te prawe to przeważnie schodzą, wyjeżdżają, wjeżdżają. A ja się nie będę bawił. Mamy pusto, więc jest ok. Od północy bynajmniej widzę, że, że, że czarne dzielnice są, więc w sensie tych czarnoskórych, bo tam ich sporo na przystankach było. Bo po prawej to nie wieża Eiffla, to jakiś dźwig. Najważniejsze, że nie było nigdzie zakazów. <laughs> Żadnej trzy i pół tony, żaden raz było trzy osiem wysokość. Musiałem objechać, ale to chwilowo było. I to na przykład ciekawe, we Włoszech tego się nie spotka. Tutaj jest naprawdę duży ruch, ludzie się wciskają jak mogą, ale raz tylko usłyszałem przez godzinę, żeby ktoś zatrąbił. Raz. I to nawet nie na mnie, tylko gdzieś tam dalej po prostu, że, że ktoś kogoś widocznie przeblokował. Nie widziałem, ale usłyszałem. A normalnie po prostu we Włoszech to kierowcy tylko wsiądą w auto i jedyne co sprawdzają, czy mają klakson sprawny.
A we Francji, jak we Francji widać, kultura większa i ci są najlepsi tymi małymi. Normalnie teraz mamy sześćdziesiąt na godzinę, a ci twardo, dwa auta koło siebie i, i, i ogień. Nie ma, że boli. Jadę tym pasem, nie zmieniam. Mógłbym poszaleć, ale tutaj nawet nie ma za bardzo gdzie. Tutaj na przykład gościu mnie z prawej normalnie wyprzedził. Nie ma żadnego problemu. Oni powiedzmy wiedzą, jak mniej więcej tam ciężarówki się zachowują, w którym miejscu widzą cię, w którym nie. I, i po prostu tam na te punkty czarne ci tam te ślepe punkty ci nie, nie wciskają się na siłę. A przede wszystkim no, dają znak wcześniej, że chcą zmienić pas. Raczej zdarzają się, że są jacyś takie te, może nie kamikadze, ale tacy gwałtowni kierowcy, ale to ich jest niedużo, więc tam nie ma, nie ma co się przejmować za bardzo. Przed nami tunel kategorii E, ale że my nie mamy A D R-ów, więc możemy spokojnie jechać sobie. Na ringu wewnętrznym jest osiemdziesiątka, jak tam widziałem. No i też tak nie ma w sumie gdzie szaleć, bo chwilę luzu i zaraz hamowania się zaczynają. No ale mówię, to to jest kultura. No, na przykład w Belgii czy tam w Niemczech ci po prawej raczej nie za bardzo są skorzy do wyprzedzania, a tu nie ma problemu. Jedziesz swoim pasem prosto, chcą skręcać, chcą się włączać, wyprzedzają cię ze wszystkich stron. Żeby w miarę bezpiecznie jeździć, wystarczy po prostu przed manewrem, czy zmiana pasu, czy coś, dać kierunkowskaz. Chwilę poczekać, sprawdzić lusterka dwa razy i można na powoli zmieniać pas. Oczywiście jak się toczą, bo, bo wtedy mają jakąś możliwość ucieczki, czy zwolnienia, czy przyspieszenia. A jeżeli stoją, no to trzeba jeszcze bardziej uważać, żeby któryś tam po prostu nie stał na, na kole. Bo to jest to chyba najgorsze. No i trzymacie swojego pasa. Ja w sumie bardziej się lusterka rzadko sprawdzam. Chyba że gdzieś tam sobie skręcam, nie skręcam, to wtedy kontroluję, ale przy takim natężeniu ruchu to po prostu tylko się patrzę przed siebie i żeby swój pas utrzymać. Tym lewym e, środkowym, jakby środ-, od środka w lewo, no nie ma co, co jeździć, bo ci na skuterach tam zasuwają, więc przy ciężarówce oni nie są tacy skorzy do wyprzedzania, bo, bo jest ciasno i się boją po prostu. To jest zrozumiałe, bo po prostu ciężarówka jest długa, osobówkę to po prostu przyciśnie gaz i chwila, moment i już ją przeje-, przejedzie, a, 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 a ten, a, No ale bądźmy szczerzy, też ten skuter to jest taki, w takim ruchu to jest chyba jedyna rzecz, którą faktycznie można coś gdzieś przejechać. Nie wiem, czy my jesteśmy na dobrym pasie, szczerze powiem. Bo tutaj widzę, te dwa lewe są zajęte. O, a motorki trąbią tylko wtedy, jak ktoś źle zajmie pas, to znaczy przyblokuje go. Na razie Eiffla żadnej nie widzę. Dobra, później jeszcze coś może nakręcę, na razie nudny. Korki, korki, korki. Się zastanawiam, ile jest wypadków z tymi <laughs> motocyklistami tutaj w Paryżu. Po prostu <laughs> jak oni prześmigają, to mnie ciarki przechodzą. Wypadeczek, pany, paneczki i tak dalej. Ale skasował se tą B M K ostro. A ci pewnie stoją, bo chcą się popatrzyć. <laughs>